Podcast Naczelnej Izby Pielęgniarek i Położnych. Rozmowy o medykach, perspektywie pacjenta i zdrowiu. Sezon pierwszy. Rozwój. Dzień dobry, nazywam się Anna Woda, a to jest bonus do pierwszego odcinka podcastu Naczelnej Izby Pielęgniarek i Położnych. Trwają intensywne obrady ostatniego posiedzenia Naczelnej Rady Pielęgniarek i Położnych ósmej kadencji w 2023 roku. Nagrywamy na początku grudnia. Mimo intensywnych obrad gość odcinka udziela odpowiedzi na jeszcze jedno ważne zagadnienie. Jakie zmiany nastąpiły w znowelizowanym Kodeksie Etyki Pielęgniarki i Położnej Rzeczpospolitej Polskiej? Jakie są plany pracy Komisji Etyki? Odpowiedzi udzieli gość pierwszego odcinka, prezes Naczelnej Rady Pielęgniarek i Położnych siódmej kadencji, a obecnie przewodnicząca Komisji Etyki działającej przy Naczelnej Radzie Pielęgniarek i Położnych ósmej kadencji, pani Zofia Małas.
Dlaczego ważna jest w tej chwili komisja i przede wszystkim duża praca czeka komisję, no i oczywiście nie tylko komisję, ale też w całej Polsce, czy to okręgowe rady, czy Naczelną Radę, bo 17 maja Krajowy Zjazd przyjął uchwałą oczywiście nowy kodeks, znowelizowany. Kodeks, który mieliśmy pierwszy, to był z 2003 roku, przyjęty też uchwałą czwartego Krajowego Zjazdu. No, on wymagał już aktualizacji. Postęp medycyny w tych ponad 20 latach jest tak ogromny, że trzeba było pewne rzeczy doregulować, które wcześniej nie było potrzeby, żeby one w tamtym 2003 roku się znalazły. Chociażby jeżeli chodzi o zapis kodeksu etyki, to cały obszar właśnie social mediów. To doregulowaliśmy bardzo. Położyliśmy również nacisk na rolę samorządu. Jaka jest rola samorządu, jakie są prawa, ale też obowiązki członka samorządu, pielęgniarek i położnych, bo wiemy, że jest to zawód zaufania publicznego, społecznego. Oparcie ma w ogóle w Konstytucji artykule 17, że samorządy się tworzy w imię ważnego interesu społecznego. A najważniejsze dla każdego naszego obywatela jest życie i zdrowie. W związku z tym ten kodeks etyki, również tam to zostało podkreślone w tym znowelizowanym kodeksie etyki, jak ważna jest rola samorządu, jakie relacje powinny panować między zespołami terapeutycznymi, bo to nie chodzi tylko koleżanka pielęgniarka z koleżanką pielęgniarką czy położną, ale również inne grupy zawodowe, gdzie my pracujemy na rzecz i dobro naszego społeczeństwa.
Zatrzymam się na chwilę przy social mediach, bo myślę, że przy tej okazji warto wspomnieć, że Naczelna Izba Pielęgniarek i Położnych ma swoje konto na Instagramie i to również działanie podczas pani kadencji w marcu, tak, tego roku Naczelna Izba Pielęgniarek i Położnych znalazła się na Instagramie. Konto prężnie działa również na temat projektu, ale nie tylko. W kodeksie etyki wybrzmiewa, że wszelkie działania pielęgniarki położnej dotyczą właśnie również tej sfery internetu i social mediów. Jakie kroki, jakie działania w związku z tym jako przewodnicząca komisji planuje Pani na najbliższy czas?
To znaczy na pewno musimy przeszkolić, jeżeli chodzi o nowy kodeks. Również myślę, że do połowy przyszłego roku powinien zostać opracowany przez ekspertów, bioetyków komentarz do tego naszego kodeksu, bo to będzie taki dużo szerszy materiał pomocniczy. No i co? Kodeks naprawdę w każdym swoim zapisie kładzie przeogromny nacisk na nienaruszalną i niezbywalne prawo każdego człowieka, każdego pacjenta, każdej pielęgniarki, każdej położnej, jeżeli chodzi o godność człowieka, żeby ta godność nie była w jakikolwiek sposób naruszana. I nie można sobie publikować w mediach społecznościowych, Instagram, Facebook, inne właśnie komunikatory już takie właśnie nowoczesne. Nie można sobie bezkarnie wypowiadać się. Niestety albo stety musi to być w sposób taki, żeby nie naruszyć niczyjej godności. I na pewno na to Komisja Etyki będzie kładła bardzo duży nacisk w swoich szkoleniach, ale też w postępowaniu i jeżeli chodzi o administratorów portali właśnie tych społecznościowych, że jednak muszą mieć jako właśnie administratorzy pełną świadomość, że niewłaściwy wpis powinien szybko zniknąć. Nie można nikogo obrażać, bo nie można nikomu uwłaczać godności. Także to też jest wyzwanie. To jest wyzwanie nowych czasów, prawda?
Tak, bo wcześniej nie było takiego, tworzy nam się taki nowy zawód, influencer medyczny, czy w ogóle edukowanie, bo to też wybrzmiało podczas spotkania które odbyło się w Izbie, w którym ja miałam okazję uczestniczyć jako osoba działająca w sieci, że pielęgniarka położna, która edukuje w internecie, tak samo jak edukuje w czasie rzeczywistym z pacjentem, ale właśnie dopytam jako osoba działająca w sieci, czy tylko my w social mediach będziemy objęci tym bacznym okiem, czy to dotyczy ogólnie działalności w internecie?
To jest na pewno ogólna zasada w internecie, że nie można sobie bezkarnie pisać cokolwiek, bo zobaczmy, co stało się z europolitykami. Oni tylko zalajkowali, ale treści dyskryminujące uchodźców i co się stało? Rozpętała się burza i będą ponosić odpowiedzialność. Tylko za lajkowanie.
Czyli za wyrażenie tak naprawdę swojej przychylności wobec jakiegoś działania.
Tak, tak, tak,
Będąc w tej przestrzeni, widzę dużą potrzebę tych szkoleń, o których pani prezes mówi, bo ta edukacja jest nam bardzo potrzebna, bo właśnie tak jak pani prezes powiedziała, to jest stosunkowo nowa przestrzeń też dla działania, a jesteśmy zawodem zaufania publicznego, czytają nas również pacjenci i poruszając się w tej przestrzeni, mam takie wrażenie, że my czasem o tym zapominamy.
tak,
To znaczy, że rozmawiamy jakby ze sobą, ale tej rozmowie przysłuchuje się cały, można powiedzieć, świat, tak? Wszyscy jakby widzą nasze rozmowy i czy przy okazji dyskusji na temat zawodu położnej, czy przy okazji sprzeciwu seksualizowaniu, dbanie o ten dialog i o tą komunikację. Cieszę się, że to będą działania ważne dla Komisji Etyki i cieszę się już na te szkolenia, edukację na temat właśnie kodeksu etyki, bo on nam bardzo pomaga. To znaczy tam jest wiele precyzyjnych zapisów na temat tego, jak mamy postępować, na przykład dotyczące informowania pacjenta.
tak.
Więc on jest taką wskazówką i gratuluję, bo na pewno prace <laughs> były intensywne, burzliwe, a kodeks jest naprawdę, naprawdę precyzyjny, dobrze się go czyta. Jest też, widziałam, że już jest wydany, więc gratuluję prac.
Tak, to było w programie na 7. kadencję. No ja jako prezes właśnie Naczelnej Rady siódmej kadencji, ja nigdy nie dyskutuję z uchwałami samorządowymi ani Krajowego Zjazdu, ani Naczelnej Rady, tylko ja jestem odpowiedzialna za to, żeby te uchwały wykonać. Więc można powiedzieć, że to było takie moje dziecko i mój konik, jeżeli chodzi o kodeks etyki, bo to też podnosi prestiż naszych zawodów. Jakże ważne tam są zapisy praktyczne. To są też narzędzia dla naszych organów dyscyplinarnych, rzecznika okręgowego, naczelnego, teraz No, dla sądu to również jest ważne.
Tak, ja dodam, bo niewiele osób tak spoza naszych grup zawodowych ma świadomość, że przecież mamy Okręgowy Sąd Pielęgniarek i Położnych i Naczelny Sąd Pielęgniarek i Położnych.
Tak, jako druga instancja. W związku z tym to jest narzędzie praktyczne, ale to jest też narzędzie praktyczne dla każdej pielęgniarki i położnej. Mam wątpliwość, zajrzę do kodeksu. Zajrzę do kodeksu. Przypomnę sobie, co kodeks w przypadku trudnych rozwiązań moralnych, dylematów moralnych. To właśnie jest taki zbiór norm moralnych i etycznych, ten kodeks. W związku z tym myślę, że to jest nasz takie bardzo ważny dokument, który powinniśmy znać. Ja nie mówię, że na pamięć, ale powinniśmy go mieć w zasięgu ręki. W tej chwili nie jest to problemem. Kodeks wisi na stronie Naczelnej Rady Pielęgniarek i Położnych. Można go odnaleźć, można go sobie ściągnąć jako taką podpowiedź, co na to kodeks. Mało tego, influencerzy również mówią, że cokolwiek piszą, czy poruszają dany temat, to się zastanawiają, a co by na to powiedział rzecznik odpowiedzialności zawodowej.
<laughs> A tak?
Więc podpowiadam, że to jest bardzo praktyczne narzędzie zarówno dla kadry kierowniczej, ale dla każdej pielęgniarki położnej, bo też jeżeli jest niewłaściwe zachowanie, czy to kadry kierowniczej, czy w drugą stronę, to jednak jest to narzędzie wtedy, którego można użyć i nawet w rozmowie, nawet w uwagach zwróconych.
Podcast to Mateusz się radzę. Tak.
Nie możesz tak robić, bo to jest wbrew zapisom takiego i takiego paragrafu Kodeksu Etyki Zawodowej Pielęgniarki Położnej Rzeczpospolitej Polskiej.
A kodeks tak naprawdę to taka nasza konstytucja, w związku z czym cieszę się, że prace nad promowaniem nowego kodeksu tak naprawdę rozpoczynają się i też będą teraz dzięki szkoleniom nabierać tempa.
Tak. Na pewno wiele koleżanek, pielęgniarek, pielęgniarzy, koleżanek położnych czy kolegów położnych, bo mamy trochę mężczyzn coraz więcej w naszych zawodach sfeminizowanych, co by nie powiedzieć, ale naprawdę ja zachęcam do zapoznania się z nowym kodeksem etyki. My oczywiście będziemy docierać wszelkimi różnymi sposobami, jak tylko będziemy mogli, właśnie, żeby rozpropagować ten nowy kodeks, ale tak jak mówiłam, no w naszych zawodach, jak w każdym zawodzie, rutyna jest wielką przeszkodą w w prawidłowym wykonywaniu tych zawodów i w związku z tym musimy odświeżać, aktualizować swoją wiedzę, żeby jak najlepiej służyć naszym pacjentom, naszemu społeczeństwu.
Bardzo dziękuję za te cenne informacje, zapowiedzi tych komentarzy, bardzo praktycznego narzędzia dla praktykujących pielęgniarek i położnych. Dziękuję Pani za ten bonus, a słuchaczy zachęcamy do wysłuchania całego pierwszego odcinka.
Dziękuję Państwu za wysłuchanie. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie. Projekt Wsparcie kształcenia podyplomowego pielęgniarek i położnych sfinansowano w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Siódma oś priorytetowa, wsparcie REACT-EU dla obszaru zdrowia Power na lata 2014-2020.